We're at the crossroads, and I let it go. Now I know this much is true. I won't be running after you.
Hej, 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 siemaneczko, cześć, z tej strony Mayday. Witam was wszystkich serdecznie, kochani, na moim kanale i na Call of Duty Black Ops 1 w meczu Free for All. Oczywiście dzisiejszy, kochani, nasz temat jest taki, jak grać lepiej nie kampiąc. Praktycznie 80% graczy jest takich, że są łamami po prostu i siedzą po kątach i czekają po prostu na swojego przeciwnika. I chciałem po prostu w tym oczywiście filmiku i krótkim tym komentarzu nauczyć was i dać parę wskazówek, jak poruszać się po prostu lepiej po mapie i nie siedzieć po prostu w miejscu i nie czekać na przeciwnika. Akurat w tym akurat materiale, co widzicie właśnie na swoich ekranach, jest bardzo dobrze akurat przedstawione przeze mnie, jak można doskonale się poruszać po mapie i unikać tak naprawdę przeciwników. Cały fenomen jest w tym wszystkim po prostu polega na tym, że chodzimy wokół mapy i praktycznie musimy dobrze znać daną mapę, żeby na respy się wpakowywać ludziom. Jeżeli dajmy na to, tutaj zabijam już raz, dwa gościa, doskonale wiem o tym, że znowuż jak zrobię wokół jakiejś po prostu przeszkody czy budynku kółeczko, z powrotem ta postać jakaś, która po prostu się zrespi, to po prostu ta osoba, która zostanie zabita na polu walki, będzie akurat w tym miejscu odrodzona. I akurat w tym meczu jest to dobrze przedstawione, że często właśnie wracam na te miejsca i przeczekuję te 2-3 sekundy na to, żeby po prostu ktoś się po prostu na respie znowuż odrodził. No a wtedy taki Maydayek podchodzi i strzela właśnie do takiego nubka. Praktycznie te 80 parę procent ludzi to tak naprawdę są czubki, które tak naprawdę nie mają pojęcia o graniu i chodzą praktycznie po środku mapy. Wiadomo, że jakbym chodził w tym filmie przez środek mapy, to bym dużo razy zginął. To praktycznie większość ludzi, akurat w Black Opsie 1, nie powiem, że jest dużo kamperów, ale spotykam dużo cheaterów. Ale mówiąc tu o kamperach, to tak naprawdę kamperzy są bardziej poustawiani zazwyczaj na Black Opsie 1 na środkach mapy niż na bokach. A wiadomo, że nawet jakby byli stali na bokach, to mamy oczywiście możliwość ich szybko zdemaskowania i zastrzelenia z tego względu, że chodzimy bokiem. A kamper zazwyczaj, który jest przygotowany nawet na boku mapy, on jest skierowany na środek. On nie jest spodziewany tego, że tak naprawdę my obejdziemy jego i po prostu zestrzelimy. Na przykład w przypadku Call of Duty Ghost, no to jest lekki po prostu problem, bo mapy były akurat tak stworzone, że kamper akurat miał no, rozmaicenie takie, normalnie jakby de la creme. <laughs> Naprawdę i tam było naprawdę ciężko kampera czymkolwiek zaskoczyć. Tym bardziej, że flashbangi w Ghostie były naprawdę do kitu. Strasznie ciężko było się tego używało i nigdy tego naprawdę nie używałem, bo gówno mi tak naprawdę to nic nie pomagało.
Ale w Black Opsie 1 naprawdę flashbangi są naprawdę bardzo potrzebne. I co tak naprawdę, czego często używać? Jeżeli gramy free for all, czy nawet jakikolwiek team deathmatch, często używajmy sobie po prostu hakera. Haker tak naprawdę, jak w wcześniejszym filmie opowiadałem Wam, pozwoli Wam widzieć na czerwono zaznaczone miejsca, po prostu miny i tym podobnie, które są zostawione po prostu przez przeciwników. I jeżeli praktycznie chcemy jakiś killstreak szybki po prostu wbić sobie, to tak naprawdę często <laughs> na pewno z autopsji jest tak, że idziemy po prostu, idziemy, idziemy, nagle wybuchamy. <laughs> Nie wiadomo skąd, bo ta mina praktycznie jest niewidoczna, bo jest idealnie kamufluje z daną jakąś przeszkodą. I tak naprawdę haker jest bardzo fajną rzeczą przydatną, jeżeli chodzi o perki. Druga sprawa, jeżeli gramy, dajmy na to też free for all i jest przeciwnik, który doskonale słyszy wszystko nas i mówimy: Jezu, co za haker. Nie zawsze tak jest. W moim przypadku jest tak, że ja używam obojętnie jakich słuchaweczek, mam jakieś tam zwykłe koko słuchawki. Miałem bardzo fajne Philipsa słuchawki, ale po prostu mój królik, który jest wszystkożernym, oprócz tylko styropianu i gwoździ, zjadł mi je. I zostałem bez słuchawek, później miałem jeszcze inne słuchaweczki i tak naprawdę zostałem teraz przy jakichś Philipsach z Biedronki za jakieś chyba 70 zł czy jakoś tak. I tak naprawdę większość graczy, którzy po prostu dość długo grają w Koda, używają słuchawek, dlatego tak naprawdę nas słyszą. Jeżeli gramy właśnie free for all, często używajmy właśnie słuchawek, a będziemy tak naprawdę mogli przeciwnika usłyszeć i możemy go po prostu szybciej zaskoczyć, niż on nas zaskoczy. Dlatego nie zawsze ktoś jest cheaterem, bo nas mówimy, a jak, skąd on wiedzie, że tam jestem? Ale przecież nie masz ninja czy innego perka tak naprawdę, że wycisza ciebie całkowicie, no to się nie dziwmy. Jeżeli używasz oczywiście ninja, też jest bardzo ogólnie rzeczą przydatną na meczach free for all, gdzie tak naprawdę nasze kroki są niewykrywalne. Na słuchaweczkach tak samo ciężko <laughs> usłyszeć cokolwiek, praktycznie nic nie słyszymy. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o te dwa perki, to naprawdę dobrze Wam one pomogą i bardzo je polecam. A natomiast jest taki jeszcze jeden podpunkt poruszania się po tych mapach wokół i w ogóle. Częściej tak naprawdę zwalniajmy ten tempo i często szukajmy miejsc przy jakichś przeszkodach. Wiadomo, że jeżeli przeciwnik nas zobaczy, to tak naprawdę możemy szybciutko po prostu siebie <laughs> skryć, przeczekać te 2, 3, 4 sekundy, rzucić po prostu granatem czy flashbangiem jakimkolwiek i po prostu przeciwnika mamy szansę załatwić. Dlatego zwalniajmy te tempo i tego maratończyka wyrzucimy, bo tak naprawdę maratończyk nam się do niczego tak naprawdę nie przyda. No ewentualnie jeżeli chcemy bawić się w nożownika, to maratończyk może być, ale jeżeli chodzi o free for all i team deathmatch, to tak naprawdę Nie polecam. Tak naprawdę to nie działa. No i kolejny podpunkt jest taki, że dropshoty. Dropshot chyba każdy wie, o co mi chodzi, że po prostu kładziemy się i po prostu strzelamy do przeciwnika. Ja natomiast tego triku używam, <laughs> naprawdę będziecie w szoku, nie używam tego na kółku. <laughs> Na kółku, to znaczy nie używam tego na analogu, bo tak naprawdę większość graczy pro grają właśnie na zmianie po prostu ustawień pada i grają po prostu na dropshoty, że mają po prostu pod prawym analogiem. Natomiast ja <laughs> mam na kółku klasycznie i często moi nawet znajomi się pytali: Mayday, ty używasz tego dropshota, na czym ty jego masz? Ja mówię, na kółku. Ale to ty jak ty tak szybko kładziesz się? Ja mówię, tak, no po prostu szybki paluszek. <laughs> Naprawdę. I tak naprawdę, naprawdę i naprawdę. Dropshoty ja używam na kółku, ale mówię, to zależy tak naprawdę od tego naprawdę, jak my chcemy. Czy nam jest wygodnie, tak było w Battlefieldzie Bad Company 2, że było po prostu kładzenie się na analogu, gdzie ja pamiętam, jak grałem Bad Company 2, to normalnie nerwice dostawałem. Dopiero w Battlefieldzie 3 to się zmieniło, że chyba 3, nie wiem, czy dobrze mówię, czy w Battlefieldzie 4, w każdym bądź razie z których tych, ona koszulkę mam, ale fajnie, cyna jest, <laughs> Agam w kala. <laughs> No. I tak naprawdę te dropshoty wykonuję po prostu na kółeczku i będę je wykonywał na kółku, nie chcę się przestawiać, bo jakoś dobrze sobie radzę i zawsze sobie jakoś w miarę radziłem na tym kółeczku i nie narzekam. No, ale tak naprawdę w Call of Duty Black Ops 1 jest to jedną tak naprawdę dla mnie grą sentymentalną i będę tak naprawdę troszkę więcej teraz nagrywał z Black Opsa 1. Jeżeli będziecie chcieli, oczywiście właśnie, jeżeli będziecie chcieli Battlefielda 4, mam jakiś tam nagrany ogólnie gameplay, mogę oczywiście go wrzucić, żeby nie było po prostu nudno na naszym kanale. Nie mówię to na swoim, bo to tak naprawdę jest nasz kanał. Wy na nim jesteście, to jest po prostu nasz kanał i tak naprawdę bardzo mi się ogólnie humorek poprawi, jak ja widzę, gdzie ludzie mi komentują, że bardzo mi się, że <laughs> po prostu wam się miło mnie ogląda to, co po prostu do was mówię, to, co przekazuję. Miło, to jest naprawdę momentami po prostu mam tak, że faktycznie potrafię po prostu powiedzieć coś do widza i on to po prostu zrozumie i przyciągam was do siebie. No, cieszy mnie to strasznie i będę tak naprawdę się starał częściej to po prostu robić, bo widzę, że my tak naprawdę rośniemy. Przepraszam za mój język, ale tak mi się normalnie sucho w buzi zrobiło, że masakra. I cieszę się naprawdę, że jesteście cały czas tutaj ze mną i mam nadzieję, że będziecie. Jeżeli ten krótki wam filmik się podobał, zostawcie kciuka w górę, możecie zasubskrybować. Ja się z wami żegnam, mówił do was Mayday, do następnego, siema, cześć!